Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard i witam na kolejnym odcinku z Hellcase'a. A dzisiaj do wygrania macie tak, dwa skinki, U S P, bilet do piekła i skinek hamulec ręczny S S G, który jest według mnie naprawdę ładnym skinem. E, I subik, łapka w górę wymagania i komentarz oczywiście i fajnie, jakbyście byli na e, Hellcase'a z kodem elzard. Oczywiście nie musicie, ale jeżeli ktoś z was jeszcze nie wbijał, to serdecznie polecam, żeby chociaż odebrać darmowe siedemdziesiąt centów, bo jeżeli wpiszecie mój kod i jeszcze nie wpisywaliście, dostaniecie za darmo osiemdziesiąt centów na start. Link oczywiście w opisie. E, więc co, tym więcej lajków, subów, wyświetleń, tym lepsze nagrody i pamiętajcie, że co odcinek z Hellcase'a rozdaje skiny za friko. Plus do tego mm, tutaj w prawym górnym wpisujecie e, kod elzard, jeżeli chcecie doładować, wybieracie sobie kwotę, jaką chcecie e, i do tego macie dziesięć procent do, przy doładowaniu, jak widzicie tutaj, e, plus do tego Wartaksy jeszcze. Jakby tego mało, macie mnóstwo metod płatności, możecie sobie doładować blikiem, e, skinami i wiele, wiele innych ma płet, e, jakby metodami płatności. E, Do tego jeszcze macie mój konkursik, który się niedługo kończy, to też również oznajmiam, że polecam wbijać, link będzie w opisie również. Tutaj pokazuję siedem dni, ale to pewnie zostały trzy cztery dni, nawet może dwa, jak ten film wlatuje, więc no wbijajcie, póki jeszcze jest, bo jest aż dwanaście nagród i tylko osiemdziesiąt dwie osoby. W dzisiejszym odcinku, nie wiem czy mówiłem, będziemy testować te skrzynki eventowe, które mamy. Nie wiem, czy o tym wspomniałem, więc dzisiaj test eventowych skrzynek. No i do tego jeszcze na stronce wstępem e, macie dnióweczki za friko, więc możecie sobie odbierać dnióweczki tak naprawdę dodatkowo, więc spoko opcja, e, to polecam. I macie tutaj giveawaya, roz, giveawaye, rozdanie takie, że robicie po prostu misyjki od Hellcase'a i potem możecie zgarnąć jakieś skiny za darmo, więc spoko opcja. A my co? Przechodzimy do od najtańszej do najdroższej skrzynki, potestujemy sobie, więc dzisiaj bez case battle. E, dla niektórych pewnie niestety, a niektórych stety, bo też są te case battle, więc czasami trzeba zrobić przerwę małą, bo ta Kevina dzisiaj nie będzie. I lecimy sobie po prostu e, te, te bitwy, nie? Znaczy bitwy, <laughs> już cały czas bitwy w głowie. Opening. Myślę, czy po... Dobra, na początku jedną otworzymy sobie tak, a potem będziemy otwierać po cztery lub po pięć, myślę po ile. Tutaj sobie ich otwierać. A W P Mortis? Nie, A W P Mortis nie upadnie. E, upadnie nam petka Cybershell. E, totalnie nie kojarzę z tą pe-, tej petki. No widzicie, macie jakieś tokeny eventowe dodatkowo możecie dropić, więc naprawdę spoko opcja. Może potwieramy po cztery, bo tak cztery to najlepiej chyba wyglądają. Może by raz rolniłem za dziesięć. Zobaczymy, co nam dropnie. Oj, prawie daje pyska. Tutaj mamy ten, e, e, właśnie nie wiem, jak się nazywa ten skin dokładnie po polsku, e, ale jest spoczko. E, o, i on jest naprawdę drogi. Na tej skrzynce na-, sporo zarobiliśmy. Naprawdę fajny drop nam poleciał. Tutaj fajny zarobek. O, możecie sobie wstawić sobie ocenę, jak chcecie. Naprawdę spoko. Dobra, polećmy sobie jeszcze na dziesięć, to osiemnaście, osiemnaście dolarów pięćdziesiąt centów. Dobra, polećmy na dziesięć. Zobaczmy, co tutaj nam poleci. O Jezu, dziesięć to aż nie wiadomo na co patrzeć. E, i gdzie patrzeć. Tu może coś fajnego będzie niektórych, jak nie zobaczę. O, daj pyska tu jest, to zajebiście. To drogi bardzo. Znaczy drogi, no. Coś nie coś kosztuje ta petka. Więc tak, grinder. Tutaj ten, jeżeli chodzi jeszcze o tego Glocka, to możecie go w fajnym, e, tutaj floacie dropnąć. A W P Phobos Factory New. I zobaczcie, tutaj chyba też zarobiliśmy, albo jesteśmy na zero lub lekko na minus. Coś w tym stylu, no lekko na minus. Ale tutaj naprawdę spoko skrzynki są. Dobra, jeszcze piątkę otwórzmy i polecimy sobie dalej z tymi eventowymi skrzyneczkami.
Nie będę tutaj przeciągnąć tej, tej najtańszej. Okej, znowu ten Glock. Yy, I chyba nic ciekawego oprócz tego Glocka nam poleciało. To jest, widzę, że Deagle Kumiho. No ta skrzyneczka tak, tak o poleciała. Dobra, pojedźmy do droższej. E, Dragons e, Fire, nie wiem, jak to się czyta, e, przepraszam za mój angielski. Otworzymy sobie na początku jedną i zobaczymy, co nam będzie wypadać e, z tej skrzyneczki. To będziemy najlepszy drop przez ostatnich dwudziestu czterech godzin. Oj, ajajaj, blisko tego Digla było czerwonego kodu. Troszkę on kosztuje, niestety P dwa tysiące Obsydian, który no niezbyt wart wiele. Dobra, jeszcze raz sobie tak otwórzmy i polecimy sobie po prostu e, zaraz e, kilka, tak jak tam. E, znowu ta P, P dwa tysiące petka mi się myli. szesnaście procent na nią jest, ok. Fajne jest właśnie na Hellcase, że macie tutaj napisane, ile jest procent na jaką e, rzecz. Więc naprawdę możecie sobie zerknąć i sprawdzić, e, jaka jest szansa na wydropienie danego przedmiotu. Dobra, otwórz sobie pięć skrzyneczek. trzydzieści dwa dolary to będzie nas kosztować. E, spróbujmy na koniec jeszcze dziesięć skrzyneczek sobie otworzyć, zobaczymy, co poleci z dziesięciu, może coś fajnego. Okej, M cztery A cztery Dragon King, dwa fajne Digle, to też jest spoko opcja. E, Uspik za czterdzieści dolców, ile my tutaj wydaliśmy? trzydzieści chyba dwa. Tutaj zarobiliśmy, zobaczcie. Tu jest zarobek, więc spoko. Dobra, dziesięć skrzyneczek, sześćdziesiąt cztery dolary. I jeszcze do tego dorobimy te tokeny eventowe, które też możemy wykorzystać, więc tutaj pamiętajcie, że to nie jest nasza cała wygrana. Okej, tu Famas widzę. Uuu, ten Deagle dropnął drogi. Więc tutaj coś będzie tutaj kosztować dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Ten Deagle czterdzieści jeden dolce, Kałach za dwadzieścia dolarów, szesnaście dolarów ta M K, bo też w Star Treku. Naprawdę ładny drop, plus te tokeny jeszcze dochodzą. I zobaczcie, zarobiliśmy na tym naprawdę sporo, ponad trzydzieści dolarów. Plus te tokeny, no powiem tak, kolejna skrzynka eventowa dosyć się sprawdza. Generalnie jestem większym fanem Case Battle, czy otwierania pojedynczych skrzynek, no ale kto woli, może któryś z wa-, któraś, któryś z was, bądź któraś z was woli otwierać skrzynki na stronkach, to znaczy inaczej, jak otwiera skrzynki na stronkach, to otwieramy skrzynki na stronkach, ale wiecie, że pojedyncze skrzynki nie w Case Battlach, tak też może być. Okej, przejdźmy do następnej skrzyneczki, zobaczymy, co nam z tej poleci. Ona kosztowała ile? Kurczę, ja mam złą pamięć. U S P Plan, okej, on jest z Bravo Case'a? Czy nie, czy on jest z Hydry? Kurczę, nie pamiętam, skąd jest ten Uspik. cztery dolarki, okej, to jest dosyć strata, bo to czternaście kosztuje. Dobra, polecimy teraz na cztery, to jest sześćdziesiąt dolców. No tu już jakiś tam lekki wydatek jest, żeby tak otworzyć sobie i rolnąć. O, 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 tu jest A W P Thunder, kosy. No, tutaj może coś fajnego polecieć. Jest U S P Traitor i A W P, e, i A K, A K nowe. Boże, też nowe, co ja gadam? Nie nowe i nie A W P, tylko kałach. Przepraszam was dzisiaj za moją dykcję. No troszkę tym straciliśmy. Dobra, otwórzmy jeszcze za dziesięć, to aż sto czterdzieści siedem dolarów. Dobra, no spróbujmy. Spróbować trzeba. dziesięć skrzynek drogich. Tutaj już grubo, gruba. Fajnie nam coś mocnego poleciało. Tu U S P, M cztery A cztery M P R. Okej, Deagle Print Stream jest z lepszych dropów. I to chyba tyle. sto trzynaście, a ile nas to kosztowało?
sto czterdzieści siedem, okej, no nie ma tragedii, że ta skrzynka nie wypadła w moich oczach najlepiej. E, okej, jeszcze są trzy skrzynki, aż a my dużego budżetu nie mamy. Dobra, otwórzmy najpierw pojedynczo, najpierw tą skrzyneczkę. czterdzieści jeden dolarków, okej. Tutaj kosy już ładne mogą polecieć. Będzie te S K, niestety nie będzie tej S K Golden Coil, szkoda, jest ten Mac dziesięć. No te pierwsze trzy skrzynki bardziej mnie przekonywały. No tutaj lipnie, lipnie, dobra, otwórzmy sobie jeszcze następną, żeby przetestować najpierw wszystkie, a potem będziemy się bawić w więcej ilości. E, powiedzmy tą za sześćdziesiąt cztery aż dolarki, okej, ta jest też droga i tutaj też widzę, że kosnę ktoś dropnął. Strasznie drogą kosę M dziewięć. Deagle Print Stream, chyba nie najgorszy drop. Mogło być dużo, dużo gorzej. Ile będzie kosztować ten Deagle, jaki to stan? Okej, no też nie najlepiej, też nie najlepszy drop. No te droższe skrzynki tutaj nam super nie dropi z nich. Mamy pecha. Dobra, sto dziesięć dolarów. Najdroższa skrzynka z tych eventowych. Dobra, wiecie co? Go dwie. Tu są już mocne kosy, są mocne skiny. Licza coś, dwieście dwadzieścia jeden dolców, więc no tutaj szansa jest naprawdę, naprawdę dobra na zdobycie czegoś. I okej, mamy kosę i to jest Parako, Paracord Knife. Ile on będzie kosztował? Będzie drogi, będzie drogi, będzie drogi. trzysta dwadzieścia pięć dolarów. Okej, na tej skrzynce dużo zarobiliśmy, bo około dwieście dolców i to jest profit. I tu już jest zajebisty profit. Dobra, dajmy szansę jeszcze trochę tańszym skrzynkom. Najdroższa skrzynka zajebista i te trzy pierwsze. Te dwie takie o. Więc dajmy jeszcze skrzynkę, dajmy szansę tej skrzynce jeszcze, bo no tak mało daliśmy. Otwórzmy jeszcze trzy, dwieście pięćdziesiąt, nie cztery, dobra, dwieście, dobra, dużo, po prostu dużo kasy, tysiąc złotych za takie otwarcie czterech skrzynek. Dużo pieniążka, okej, print stream, dwa print streamy, A W P boom do tego, oj, tu będzie drogo. Ile to będzie kosztować? osiemset pięćdziesiąt dolarów. No nie no, powiem wam, że to jest zarobek. To jest przepotężny zarobek, osiemset pięćdziesiąt dolarów z dwustu pięćdziesięciu dolarów. Zarobiliśmy sześćset dolców na plus, to jest dwa i pół tysiąca złotych. Powiem wam tak. Event zajebisty, mi się podoba. Czy tylko ta skrzynka została? Otwórzmy ich dziesięć, czterysta, a ciul. Tyle już wygraliśmy w tym filmie, że otwórzmy dziesięć. Event naprawdę tutaj oddaję i miażdży mi tutaj ten event. No dobra, ta skrzynka, tutaj widzę, że same maki i Golden Coil jeden i A W P, Man of War. No ta skrzynka, tylko ta skrzynka mnie nie przekonuje do siebie. Reszta skrzynek powiem tak, że zaorała. Dobra, na zakończenie, żeby było, byście byli usatysfakcjonowani, cztery skrzynki. Tak, za czterysta czterdzieści trzy dolary. Niech się dzieje, niech się dzieje, lecimy. Już nie będę. Pamiętajcie, że co odcinek rozdaję skiny z Hellcase'a, e, kod elzard na Hellcase'ie i wbijajcie do konkursu. No tym razem nam się tak nie poparciło jak w tamtej skrzynce. Ale chyba i tak wyjdziemy w tym odcinku lekko na plus, a jak nie to na zero, plus tego jeszcze tokeny mamy, chyba na plus. Więc to nie najgorszy film, naprawdę dużo dzisiaj mogliśmy zarobić więcej, ale chciałem tutaj po więcej potwierać. E, do tego jeszcze dużo tokenów zrobiliśmy na event, więc co, to było tyle. Pamiętajcie, że jest jeszcze event i jeszcze jest konkurs. Niedługo będzie nowy na Hellcase oczywiście, ale polecam jeszcze w ten wbijać. Pamiętajcie o nagrodach do wygrania. I co, łapka, sub, komentarz. To było tyle, trzymajcie się szefowie. Cześć, cześć!